Laptop czy komputer? Odwieczny temat sporów, które toczą się na internecie i mam nadzieję, że tym filmem rozwieję Wasze wątpliwości. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jakiś czas temu w zakładce Społeczność na kanale x-kom zapytaliśmy Was, w jakiej kwocie chcielibyście porównanie laptopa z komputerem. Większość z Was wybrała kwotę cztery tysiące złotych. I być może wynik tej rywalizacji jest z góry przesądzony, ale wziąć trzeba pod uwagę to, że do komputera potrzebujemy nie samej skrzynki, ale również systemu operacyjnego, monitora, jak i peryferii. Pytanie, czy to przeważy szalę na korzyść laptopa. O tym za chwilkę się przekonamy. Pozwólcie, że teraz pokrótce przedstawię Wam zawodników dzisiejszego odcinka. Zaczniemy od laptopa, a jest to H P Pavilion Gaming. Laptop, który posiada matrycę matową I P S o przekątnej siedemnaście i trzy dziesiąte cala. Procesor Intel Core i pięć dziewięć tysięcy trzysta H, czyli cztery rdzenie, osiem wątków, a maksymalny boost na wszystkich rdzeniach to cztery tysiące megaherców. Pamięć RAM to osiem gigabajtów, rzecz jasna D D R cztery o taktowaniu dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców, natomiast warto dodać, że jest tutaj jedna kość, także działa ona w single channel. Dysk S S D o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, na którym zainstalowany jest już system operacyjny Windows dziesięć Home i karta graficzna Nvidia G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt z sześcioma gigabajtami V RAM na pokładzie. Cena tego laptopa to cztery tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak wygląda specyfikacja laptopa. Teraz zerknijmy, jaki komputer udało mi się złożyć w tej kwocie. Zaczniemy od procesora. Jest to Intel Core i pięć dziewięć tysięcy czterysta F, sześć rdzeni, sześć wątków i maksymalny boost na wszystkich rdzeniach pod obciążeniem to trzy tysiące dziewięćset megaherców. Procesor posadziłem na płycie Asus T U F B trzysta sześćdziesiąt M E Gaming w standardzie Micro A T X. Do tego dobrałem osiem gigabajtów pamięci RAM, HyperX Fury, dwie kości po cztery giga, taktowanie dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców i opóźnienia C L szesnaście. Dysk S S D, na którym także zainstalowany jest system operacyjny Windows dziesięć Home, to P N Y o pojemności czterysta osiemdziesiąt gigabajtów na interfejs SATA. Karta graficzna Gigabyte G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt w wersji O C, chłodzona niereferencyjnym układem z dwoma wentylatorami dziewięćdziesięciomilimetrowymi. Mocy do zestawu dostarczy Be Quiet System Power dziewięć pięćset watowy z certyfikatem osiemdziesiąt plus brąz, a wszystko to zamknąłem w obudowie Modecom Oberon Silent, czyli obudowa wyciszana. W komplecie posiada ona trzy wentylatory sto dwudziestomilimetowe. Obraz wyświetlał będzie monitor L G dwadzieścia cztery M P pięćdziesiąt dziewięć G z matrycą I P S o przekątnej dwadzieścia cztery cale.
No i zostały jeszcze peryferia. Żeby zmieścić się w cenie, musiałem pójść w kierunku budżetowego zestawu, tak zwanego combo od Red Dragon, w którego skład wchodzi myszka, klawiatura, słuchawki, jak i podkładka. Koszt całego komputera to cztery tysiące sto dwadzieścia złotych, czyli dwadzieścia złotych więcej od laptopa, ale trzeba wziąć pod uwagę to, że do laptopa potrzebujemy jeszcze myszkę i podkładkę, czyli dodatkowy koszt powiedzmy siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, żeby miało to ręce i nogi. Także laptop wyjdzie troszeczkę więcej, ale nie będą to jakieś duże różnice. Co do specyfikacji, no tutaj zdecydowanie komputer jest faworytem, lepsza karta graficzna, procesor, jak i pamięci działające w dual channel, ale za chwilkę przekonacie się sami, o ile lepiej komputer wypada w porównaniu do laptopa H P Pavilion, także zapraszam. Jak macie cztery tysiące złotych i szukacie sprzętu do grania, to jak widzieliście, lepiej pójść w kierunku komputera, który był zdecydowanie wydajniejszy od laptopa. Był on również cichszy, bo poziom głośności, jaki generował, to okolice trzydzieści osiem decybeli, gdzie laptop potrafił pokazywać wartości nawet czterdzieści osiem. Ale za to laptop jest troszeczkę mniej prądożerny i pobierał około trzydzieści watów mniej w porównaniu do peceta. Weźcie jednak pod uwagę to, że ja do tego zestawu dobrałem bardzo tani zestaw peryferii. Całość, jak się nie mylę, kosztowała około sto sześćdziesiąt złotych, czyli cena, można powiedzieć, przyzwoitej myszki. I gdybyście chcieli kupić coś lepszego, no to musicie dorzucić trzy cztery stówy. Gdybyście te trzysta czterysta złotych dorzucili do laptopa, to możecie znaleźć już coś z G T X-em tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti, czyli wydajność będzie bardzo zbliżona, podobna, nawet może lepsza do komputera, który dzisiaj Wam pokazywałem. Druga sprawa, no to laptop jest, jakby nie patrzył, urządzeniem mobilnym. Jeżeli jesteście studentami, często gdzieś wyjeżdżacie, zabieracie laptopa ze sobą, czy też nie macie w domu miejsca na postawienie biurka z komputerem, no to laptop będzie zdecydowanie lepszym wyjściem.
Wszystko zależy od tego, gdzie i jak ten sprzęt będziecie użytkowali. Na dzisiaj to byłoby tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku. Jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.